Cześć wszystkim, jesteśmy na łączkach z Lesterem. Zobaczcie, jaka kalima w Puerto de Rosario, Fuerteventura. Yy. Idziemy się przejść trochę. Chodź, Lester, idziemy. Uj, o kozio. No chodź. No i... I takie, takie, takie. Tam ktoś sobie biega. To jest ten, yy, przychodnia zdrowia tutaj. Co, kochanie? Co się łasisz? Co chcesz, no? Co chcesz? Idziemy, chodź. Pospacerujemy trochę, co? Tak? No. Ti, ti, ti. Chyba sobie tutaj ściągnę trochę, bo nie ma nikogo. Co tam idziesz? Obwąchać sobie poszedł. No. Eee, zaraz idę do roboty. Na dziewiątą. Plecy napierdzielają. <laughs> Plecy napierdzielają, ale trzeba do przodu iść, a nie do tyłu. Chociaż teraz idziemy do tyłu. <laughs> Chodź, Lester! Dawaj! Dawaj, czadu. Vamos! Vamos, gordo! Mój dziewięciolatek. Już ma dziewięć lat, Lester. Dobra, spadam. Później coś nakręcę jeszcze.